Od kiedy pamiętam, cisza zawsze była moim najwierniejszym towarzyszem. Nie taka zwykła, codzienna cisza, lecz ta gęsta, przeszywająca, która wypełnia przestrzeń między wspomnieniami, jak mgła nad pustym polem o świcie. Czasem mam wrażenie, że ta cisza wrosła we mnie tak głęboko, że bez niej nie potrafiłabym oddychać. Miałam cztery miesiące, kiedy rodzice mnie zostawili. Nie pamiętam ich twarzy, zapachu, niczego, co mogłoby przypominać miłość. Zostały tylko dokumenty, zimne fakty, podpisy pod decyzją o oddaniu dziecka. Adopcyjni rodzice dali mi nazwisko, dach nad głową i coś, co udawało rodzinne ciepło. Ale wewnątrz mnie zawsze pulsował brak, głęboki, niepokojący cień, który przychodził nocą, gdy gasły światła i nikt już nie udawał, że wszystko jest w porządku. Kiedy kilka miesięcy temu zadzwonił telefon z kancelarii notarialnej w Warszawie, myślałam, że to pomyłka. Mężczyzna o głosie jak z radia powiedział, że odziedziczyłam majątek po Józefie Wrzesińskim. Dziadku, człowieku, którego nigdy nie poznałam. Wtedy pierwszy raz poczułam coś w rodzaju strachu zmieszanego z nadzieją irracjonalną, dziecięcą potrzebą, że może wreszcie dowiem się, kim jestem. Pojechałam tam kilka dni później. Stary dwór na obrzeżach Otwocka wyglądał jak z innej epoki, cegły przesiąknięte wilgocią, okna z osadzonym kurzem czasu. Na progu czekał notariusz, Leon Prus. Miał spojrzenie człowieka, który widział za dużo testamentów i za mało ludzi szczęśliwych. Wpuścił mnie do środka bez słowa. Wszystko było pokryte pyłem, meble, obrazy, nawet powietrze zdawało się ciężkie. W kącie stało pianino, na którym ktoś kiedyś próbował grać, lecz porzucił melodię w połowie. Testament był prosty. Wszystko, co należało do Józefa Wrzesińskiego, przypadało mnie. Dwór, ziemia, oszczędności, papiery wartościowe, razem ponad trzy miliony dolarów. Kiedy Prus odczytał ostatnie zdanie, uniosłam wzrok i zapytałam, dlaczego właśnie ja? Odpowiedział tylko, bo byłaś tą, której nie zdążył naprawić. Wróciłam do Warszawy z kluczami w kieszeni i ciężarem na sercu. Minęło zaledwie kilka tygodni, zanim przeszłość znowu zapukała. Tym razem w postaci listu. Gruby, kremowy papier, odręczne pismo, Radosław Boruta i Ewelina Boruta, powództwo o unieważnienie testamentu. Moje biologiczne rodzice. Nie wiedziałam, jak wyglądają. Znałam tylko ich nazwiska z akt adopcyjnych, a jednak to jedno zdanie sprawiło, że poczułam, jak ziemia usuwa mi się spod stóp. Przez trzydzieści dwa lata byłam dla nich nikim, a teraz stawką stało się trzy i cztery dziesiąte miliona dolarów. Zadzwoniłam do Tomasza Życha, prawnika, którego poleciła mi znajoma z uczelni. Spotkaliśmy się w kawiarni na Świętokrzyskiej.
Miał spokojny głos i oczy, w których kryła się jakaś melancholia. Wysłuchał mnie uważnie, potem powiedział, nie chodzi tylko o pieniądze. Jeśli złożą pozew, wszystko wyjdzie na jaw, twoje pochodzenie, adopcja, przeszłość. Skinęłam głową. Wiedziałam, że to dopiero początek. Kilka dni później wróciłam do dworu. W starych szufladach zaczęłam znajdować listy dziadka adresowane do mnie, nigdy nie wysłane. Pisał o żalu, o błędach, o córce, która odwróciła się od niego, bo nie zaakceptował jej męża. O tym, że kiedy dowiedział się o moim istnieniu, było już za późno. Każdy list był jak kropla trucizny, powoli zatruwał spokój, którego próbowałam się nauczyć. W nocy nie mogłam spać. Przez okno widać było stare dęby, a między nimi błyskały refleksy świateł z drogi. Czasem wydawało mi się, że ktoś stoi za bramą. Słyszałam szelest, kroki, może tylko wiatr, ale serce biło jak szalone. Rankiem odwiedziła mnie Elwira Maj, sąsiadka dziadka. Kobieta o twarzy pooranej zmarszczkami i spojrzeniu, które przenikało na wskroś. Powiedziała, że widziała moich rodziców kilka dni przed śmiercią Józefa. Kłócili się. O pieniądze, o mnie. Twój dziadek wiedział, że wrócą, zawsze wracają, gdy czują zapach złota, szepnęła, zanim odeszła. Zostałam w tym domu sama, otoczona cudzymi wspomnieniami i własnymi pytaniami. W jednym z listów dziadka było zdanie, które wciąż powracało. Nie ufaj im, Mira. Prawda nigdy nie jest czysta. Wtedy jeszcze nie wiedziałam, że prawda, którą odkryję, złamie mnie bardziej niż ich porzucenie. Nie ma takiej nocy, w której przeszłość nie przychodzi po swoje. Od kiedy przeczytałam pozew, każdy dźwięk w domu wydaje się głośniejszy, a każdy cień dłuższy. Stare deski jęczą pod stopami, jakby chciały mnie ostrzec, że to miejsce pamięta więcej, niż powinno. Czasami myślę, że ten dom oddycha, że jego ściany nasłuchują moich kroków i szepczą między sobą imiona, które próbuję zapomnieć. Radosław i Ewelina. Dwa obce słowa, które nagle stały się kluczem do mojego pochodzenia. Zawsze wyobrażałam sobie, że jeśli kiedykolwiek ich spotkam, poczuję gniew. A jednak, gdy adwokat pokazał mi ich zdjęcie z akt sprawy, nie czułam nic. Może pustka jest najczystszą formą nienawiści. Tomasz Zych przyjechał dziś z Warszawy. Przyniósł dokumenty, które muszę podpisać, ale mówił mało. Kiedy zapytałam, czy wierzy, że mogę wygrać, odpowiedział, to nie jest kwestia wiary, tylko dowodów. A oni mają przewagę, znają przeszłość, której ty nie znasz.
W jego głosie była nuta ostrzeżenia. Widziałam, że coś ukrywa, lecz nie naciskałam. Każdy ma swoje tajemnice, a w tej historii nikt nie jest niewinny. Wieczorem usiadłam przy starym biurku w gabinecie dziadka. Pachniało kurzem, dymem tytoniowym i czymś słodkim, jakby wspomnieniem dawnych listów. Przeszukiwałam szuflady, szukając czegokolwiek, co mogłoby pomóc w sądzie. Znalazłam kopertę z napisem „Dla Majri, kiedy wróci”. W środku była fotografia, kobieta z ciemnymi włosami, młoda, z niemowlęciem na rękach. To musiał być dzień mojego chrztu. W tle widać było dziadka, trzymającego kieliszek, jakby świętował coś, co już wtedy wiedział, że utraci. Na odwrocie ktoś napisał: niech pamięta, że była kochana, choć świat temu zaprzeczy. Tej nocy śniło mi się, że tonę w czarnej wodzie. Dno jeziora było usiane kopertami, a z każdej wypływały litery, które układały się w słowa wróć, zrozum, wybacz. Obudziłam się spocona, z sercem bijącym jak młot. W korytarzu stała Elwira Maj. Trzymała świecę, jakby wyszła prosto z innego wieku. Powiedziała, że widziała światło w moim oknie i chciała się upewnić, że wszystko w porządku. Kiedy wspomniałam o zdjęciu, zbladła. Ona wtedy nie chciała tego dziecka, wyszeptała. Twój dziadek kazał jej je ochrzcić. Myślał, że sakrament zmieni serce, ale nie zmienił nic. Kropka. Kiedy Elwira odeszła, zostałam sama z obrazem kobiety, która mnie trzymała, ale nie chciała. Po raz pierwszy poczułam coś więcej niż gniew, współczucie. Być może była wtedy młoda, zagubiona, zmuszona do decyzji, które ja teraz muszę rozumieć z odległości lat. Ale ta empatia była jak trucizna, słodka, ale zabójcza. Bo w tej chwili poczułam, że ich historia to nie tylko zdrada, lecz także przekleństwo, które przechodzi z pokolenia na pokolenie. Następnego dnia przyjechał listonosz. Przyniósł kopertę bez nadawcy, zapieczętowaną starym woskiem. W środku znajdował się klucz i karteczka. Prawda nie mieści się w papierach. Szukaj w piwnicy. Serce mi przyspieszyło. Piwnica w dworze była zamknięta, odkąd przyjechałam. Drzwi ciężkie, z ryzą wokół zamka. Klucz pasował idealnie. W środku panował chłód, wilgoć i zapach stęchlizny. Latarka rozcinała ciemność jak nóż. Na końcu schodów zobaczyłam skrzynię. Drewniana, z metalowymi okuciami, na wieku wypalone inicjały, jak wyżej Józef Wrzesiński. Drżały mi ręce, gdy ją otwierałam. W środku znajdowały się teczki, listy, a na wierzchu stary notes. Pierwsze zdanie brzmiało: jeśli to czytasz, Mira, znaczy, że prawda cię znalazła.
Dziadek opisał w nim wszystko, jak odkrył, że jego córka, Ewelina, chciała sprzedać udziały w rodzinnej firmie nieznanemu inwestorowi, by spłacić długi swojego męża. Jak ich kłótnie przerodziły się w coś, co zniszczyło całą rodzinę. Pisał też, że wiedział o moim porzuceniu, ale nie mógł nic zrobić. Ewelina zagroziła, że jeśli się wtrąci, zniknie z kraju. Kiedy zmarła jego żona, został sam z winą, której nie potrafił dźwignąć. W ostatnich notatkach wspominał o tajemniczym człowieku, Radku Borucie, który miał powiązania z pewnym prawnikiem z Warszawy. Tym samym, którego nazwisko przewijało się w dokumentach testamentowych. Zyk! Poczułam dreszcz. Czy to przypadek, że mój prawnik nosi to samo nazwisko? Czy raczej los prowadzi mnie z powrotem w sieć, z której nigdy nie uciekłam? Gdy wyszłam z piwnicy, świt właśnie wdzierał się przez okna, a dom wydawał się jeszcze bardziej obcy niż zwykle. W lustrze zobaczyłam własną twarz bladą, z cieniami pod oczami, ale z czymś nowym w spojrzeniu. Niepewnym, może nawet przerażonym, ale pełnym determinacji. Wiedziałam już, że ta walka nie będzie o pieniądze. To będzie wojna o pamięć, o to, komu wierzyć, gdy każdy kłamie, a nawet listy zmarłych mają ukryty ton. Poranek był ciężki jak ołów. Powietrze w dworze zdawało się gęstsze, jakby każda cząsteczka wilgoci nosiła w sobie echo słów z zeszytu dziadka. Od chwili, gdy przeczytałam jego notatki, nic już nie wydawało się pewne. Nie ufałam nikomu, nawet sobie. Myśli plątały się jak wstążki w wodzie, a im bardziej próbowałam je uchwycić, tym szybciej się wymykały. Tomasz miał dziś przyjechać, by omówić strategię przed rozprawą. Czekałam na niego w kuchni, siedząc przy zimnej herbacie, kiedy przez okno zobaczyłam, że na dziedzińcu stoi czarne auto. Wysiadł z niego on spokojny, opanowany, z teczką w ręku i cieniem, który wydawał się dłuższy od jego sylwetki. Przywitał mnie uprzejmie, lecz jego oczy mówiły coś innego. Obserwował każdy mój gest, jakby szukał w nim dowodu. Zaczęliśmy rozmowę o pozwie, o terminach, o procedurach, ale jego głos miał w sobie coś niepokojąco kontrolowanego. Kiedy wspomniałam o zeszycie dziadka, zamarł. Zapytał tylko, gdzie go znalazłam i czy ktoś jeszcze o nim wie. Zrozumiałam, że notatki zawierają coś więcej niż rodzinne wyznania. Spytałam go wprost, czy znał mojego dziadka. Milczał dłuższą chwilę, potem powiedział, że nazwisko Wrzesiński przewijało się kiedyś w aktach dotyczących pewnej starej firmy inwestycyjnej.
Ale to było dawno, dodał szybko. Zbyt szybko. Po jego wyjściu długo siedziałam przy biurku. Otworzyłam zeszyt ponownie. Między stronami znalazłam dokument, umowę sprzedaży udziałów w spółce, podpisaną przez Borutę i Tomasza Życha. Data sprzed dwudziestu lat. Przez chwilę miałam wrażenie, że przestaję oddychać. To nie mógł być przypadek. Wtedy Tomasz był jeszcze młodym prawnikiem, ale jego podpis był wyraźny. Jakby los krążył w kółko, prowadząc mnie z powrotem do ludzi, którzy zawsze byli częścią tej układanki. Nie wiedziałam, co zrobić. Zadzwoniłam do Nadzi Kostrzewy, mojej dawnej przyjaciółki z liceum, jedynej osoby, której mogłam jeszcze zaufać. Przyjechała tego samego wieczoru. Miała na sobie płaszcz w kolorze popiołu, oczy błyszczały niepokojem. Wysłuchała wszystkiego w milczeniu, potem powiedziała, musisz to sprawdzić. Jeśli on coś ukrywa, znajdziemy to. Miała zawsze ten sam ton rzeczowy, bezlitosny wobec iluzji. Zeszłyśmy do piwnicy ponownie. W świetle latarki wszystko wyglądało inaczej, bardziej obco. Na jednej ze ścian, za półką ze słoikami, Nadzia zauważyła luźną cegłę. Odsunęłyśmy ją i znalazłyśmy metalową kasetkę. W środku dokumenty z logotypem kancelarii Życha. Akta spraw sprzed lat, raporty, listy z podpisem mojego dziadka. W jednym z listów Józef pisał, zawiodłem się na nim. Zdradził mnie, tak jak zdradziła mnie ona. Prawnik, który miał mnie chronić, sprzedał moją rodzinę. Nadzia spojrzała na mnie z przestrachem. Mira, jeśli to prawda, on pracuje przeciwko tobie, kropka. Wtedy zrozumiałam, że jestem pionkiem w cudzej grze. Wszystko, co robił Tomasz, jego spokój, jego uważność, było jak maska. Zadzwoniłam do niego od razu. Nie odebrał. Po godzinie przyszedł S M S. Nie grzeb w tym, co powinno zostać martwe. Tej nocy nie spałam. Cienie na suficie poruszały się jak ręce, które próbują coś powiedzieć. Co chwilę słyszałam odgłos kroków na schodach, skrzypienie drzwi, które nigdy się nie otwierały. Nad ranem wyszłam na zewnątrz. Mgła była tak gęsta, że ledwo widziałam drzewa. Na furtce ktoś zostawił zdjęcie czarno-białe, stare. Ja, siedząca na kolanach dziadka. Obok niego stał Tomasz. Świat się zatrzymał. To nie mogło być możliwe. Na odwrocie zdjęcia widniał napis: dla niej zawsze będzie jak syn. Wróciłam do środka drżąc. Cała przeszłość, którą próbowałam uporządkować, rozsypała się jak szkło. Tomasz znał mojego dziadka. Może był częścią jego planu, a może zdrajcą. Nie wiedziałam już, komu wierzyć. W tym domu każdy sekret miał swoją cenę, a ja właśnie zaczynałam ją płacić. Kiedy usiadłam na łóżku, w telefonie pojawiło się nowe powiadomienie e-mail bez nadawcy. W tytule: Prawda o Borutach, akt cztery. Kliknęłam. Załącznik zawierał skan testamentu innego niż ten, który czytał Prus. W tym testamencie dziedzicami byli Radosław i Ewelina. A w stopce podpis Leona Prusa. Zrozumiałam, że gra toczy się nie tylko o pieniądze. To była sieć kłamstw sięgająca lat dziewięćdziesiątych, gdzie każdy z nich dziadek, rodzice, notariusz, prawnik miał swój udział. A ja byłam tylko echo ich grzechów. Na biurku w świetle poranka leżały oba testamenty, ten prawdziwy i ten fałszywy. W lustrze nad nimi zobaczyłam swoje odbicie. Po raz pierwszy w życiu nie poznałam kobiety, która patrzyła na mnie z powrotem. Światło poranka nie przynosiło już ulgi. Przebijało się przez brudne szyby jak chłodny promień skalpela, rozcinając wnętrze domu na kawałki. Wszystko wydawało się obce, nawet cisza miała inny ton, bardziej natarczywy, jakby coś w niej się rodziło, coś, co nie chciało już milczeć. Patrzyłam na dwa testamenty rozłożone na biurku, a każdy z nich był jak wersja tej samej prawdy, tylko inaczej napisana. W jednym byłam spadkobierczynią, w drugim intruzem. I może właśnie o to chodziło od początku, żebym nie wiedziała, kim jestem. Po południu pojechałam do Warszawy. Kancelaria Życha mieściła się w nowoczesnym biurowcu ze szkła i metalu, w którym odbijały się ciężkie chmury. Sekretarka powiedziała, że Tomasz wyjechał na kilka dni służbowo. Kłamała, widziałam jego płaszcz na wieszaku i filiżankę z jeszcze ciepłą kawą. Zostawiłam jej kopertę z dokumentami i notatkę. Nie uciekaj. Znam wszystko. W jej oczach mignęło coś w rodzaju współczucia, a może strachu. Zanim wróciłam do Otwocka, odwiedziłam Leona Prusa. Mieszkał w starej kamienicy na Pradze, w mieszkaniu, które pachniało starym papierem i lekami. Siedział w fotelu przy oknie, jakby czekał na kogoś od lat. Gdy tylko wspomniałam o dwóch testamentach, jego twarz pobladła. Nie powinnaś była tego znaleźć, powiedział cicho. Twój dziadek chciał cię chronić. Zrozum to, Mira. Nie wszystko da się naprawić. Zapytałam, dlaczego istnieją dwa testamenty i kto kazał mu sfałszować jeden z nich. Prus milczał przez chwilę, potem sięgnął po szkło z wodą i wypił łyk drżącą ręką. To była presja, groźby, długi. Nie miałem wyboru. Borutowie zapłacili, a Zych dopilnował, by wyglądało to wiarygodnie. Myślałem, że po śmierci Józefa wszystko się skończy. Spojrzał na mnie z czymś w rodzaju skruchy. Ale nie skończyło się, prawda?
Kiedy wyszłam z kamienicy, miałam wrażenie, że wszystko wokół mnie się zwalza: ulice, powietrze, światło. Każdy krok był cięższy, każdy oddech krótszy. Wiedziałam już, że nie jestem tylko ofiarą, ale także kluczem, którym ktoś próbuje otworzyć dawno zamkniętą przeszłość. Wieczorem wróciłam do dworu. Na ganku czekała Nadzia, z twarzą napiętą jak struna. Dzwonił ktoś do mnie z nieznanego numeru, powiedziała. Powiedział, że jeśli chcesz przeżyć, masz przestać grzebać w testamencie. W jej głosie nie było strachu, raczej gniew. Kiedy próbowałam coś odpowiedzieć, zauważyłam, że w jej dłoni drży koperta. Był w niej wydrukowany e-mail, ten sam, który dostałam ja. Nadawca, brak. Treść identyczna. W nocy zaczęło padać. Deszcz uderzał o szyby jak palce kogoś, kto domaga się wejścia. Nie mogłam zasnąć, więc zeszłam do gabinetu dziadka. Światło lampy było słabe, żółtawe i rzucało cienie, które poruszały się po ścianach jak wspomnienia. Wtedy usłyszałam dźwięk, delikatny, ale wyraźny. Skrzypienie deski na korytarzu. Ktoś był w domu. Wzięłam świecę i powoli ruszyłam w stronę odgłosów. Drzwi do salonu były uchylone. W półmroku dostrzegłam sylwetkę mężczyzny stojącego przy pianinie. Jego twarz była ledwo widoczna, ale ruchy znajome. Tomasz! Wyszeptałam. Nie odpowiedział. Kiedy zrobiłam krok do przodu, zniknął, jakby rozpłynął się w powietrzu. Został tylko zapach jego wody kolońskiej. Rano znalazłam na klawiaturze pianina kartkę. Nie zrozumiesz tego, co się stało, dopóki nie poznasz, kim był naprawdę twój dziadek. Pismo było jego. A może jego styl. Przez chwilę nie wiedziałam, czy śnisz, czy ktoś próbuje doprowadzić mnie do szaleństwa. Zadzwoniłam do archiwum miejskiego. Poprosiłam o dostęp do dokumentów dotyczących firmy Wrzesińskich sprzed lat. Kilka dni później odebrałam kopertę. W środku były kopie akt, umowy, raporty, stare zdjęcia. Na jednym z nich Józef Wrzesiński z Tomaszem Żychem. Stali obok siebie, uśmiechnięci, w garniturach. Podpis pod zdjęciem: Wspólnicy tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty dziewiąty rok. To był moment, w którym poczułam, jak coś we mnie pęka. Mój dziadek, ten, który pisał o zdradzie i winie, sam współpracował z człowiekiem, którego później nazwał zdrajcą. Wtedy zrozumiałam, że prawda nie ma jednej twarzy, ma ich wiele i każda patrzy inaczej. Wieczorem, gdy mgła zaczęła spływać z lasu, usiadłam w salonie z lampą naftową. Nadzia spała w pokoju obok. Wzięłam zeszyt dziadka i zaczęłam czytać go od końca. Ostatni wpis był inny, krótki, jakby pisany w pośpiechu.
Mira, jeśli to czytasz, nie wierz żadnemu z nich. Ani Tomaszowi, ani Ewelinie, ani mnie. Każdy z nas kłamał, żeby cię ocalić. Ale nie wszyscy mieli ten sam cel. Łzy spływały po mojej twarzy, choć nie czułam smutku, tylko pustkę. Wiedziałam już, że nie chodziło o majątek. Chodziło o coś większego, o to, kto kontroluje przeszłość, a przez nią prawdę o mnie. Kiedy zgasiłam lampę, w ciemności znów usłyszałam szepty. Tym razem nie były tylko w mojej głowie. Ktoś był w domu. Niebo było ołowiane, a wiatr zdawał się rozdzierać ciszę miasta na ostre, niewidzialne pasma. Tego dnia sąd miał wydać decyzję, ale w głębi duszy wiedziałam, że to nie paragrafy i podpisy rozstrzygną ostatecznie los mojego nazwiska. Prawdziwy wyrok zapadł już dawno, w chwili, gdy matka opuściła mnie w szpitalu, a ojciec nie obejrzał się za siebie. Teraz przyszli po dziedzictwo, którego nigdy nie zrozumieli. Pieniądze były tylko maską. To, co naprawdę chcieli odzyskać, to kontrola nad przeszłością, nad mną. Tomasz czekał przy wejściu do budynku sądu, z oczami zacienionymi, jakby nie spał od dni. Podał mi dłoń, a w jego dotyku było coś ostatecznego. Wiedziałam, że i on złożył swoją ofiarę w tej grze. Nie pozwól im tego zabrać, powiedział szeptem, ale nie chodziło o majątek. Chodziło o mnie samą. O to, żebym nie pozwoliła im znowu mnie zdefiniować. Sala rozpraw pachniała kurzem i papierem, jakby każde słowo wypowiedziane tu odciskało się na murach. Radosław siedział kilka rzędów dalej, wyprostowany, z tą samą pewnością siebie, którą pamiętałam z archiwalnych zdjęć. Ewelina unikała mojego wzroku. Gdy sędzia odczytywał ostatnie zdania testamentu, usłyszałam swoje imię wypowiedziane tak spokojnie, że przez chwilę przestałam oddychać. Wszystko zostało zapisane na mnie. Majątek, posiadłość, a przede wszystkim odpowiedzialność za imię Wrzesiński. W tym momencie Ewelina uniosła wzrok, a w jej oczach zobaczyłam coś, czego nigdy wcześniej tam nie było. Strach, ale i prośbę o przebaczenie. Nie pamiętam, jak wyszłam z sali. Deszcz zaczął padać gwałtownie, spłukując z ulic warstwę pyłu. W oddali słyszałam dźwięk kroków, echo przeszłości, które wciąż za mną podążało. Tomasz podszedł, ale nie odezwał się. Milczenie między nami było wystarczające. Wiedzieliśmy, że to koniec jednego rozdziału, ale nie koniec wszystkiego. Wieczorem wróciłam do domu dziadka. Stare zegary tykały w tym samym rytmie, co kiedyś, jakby czas nigdy się tu nie zatrzymał. Na biurku znalazłam list. Papier był pożółkły, litery chwiejne, pisał dziadek. Pisał o tym, że wiedział, iż moi rodzice wrócą, kiedy poczują zapach pieniędzy.
Pisał też, że jedynym sposobem, by zakończyć ten krąg, jest przebaczenie, ale nie takie, które rozgrzesza, tylko takie, które pozwala iść dalej bez nienawiści. Czytałam te słowa długo, aż zmieszały się z łzami. Kilka dni później sprzedałam posiadłość. Zysk przekazałam fundacji zajmującej się dziećmi porzuconymi w szpitalach. Nie chciałam powielać historii, z której się narodziłam. Radosław i Ewelina zniknęli z mojego życia po rozprawie. Słyszałam, że próbowali odwołać się od decyzji, ale nikt już nie słuchał ich głosu. Byli tylko echem, cieniem w tle mojej własnej historii. Pewnego ranka, gdy mgła oplatała ulicę jak welon, stanęłam przed domem dziecka, w którym dorastałam. Na bramie wisiała nowa tablica z nazwiskiem, którego nie znałam. Uśmiechnęłam się. Moje imię już tam nie należało. Zrozumiałam, że nie jestem ofiarą porzucenia, tylko dowodem na to, że z pustki można zbudować coś prawdziwego. Wieczorem, patrząc na swoje odbicie w oknie, zobaczyłam twarz, której nie poznawałam, spokojną, wolną. Po raz pierwszy nie czułam ciężaru nazwiska, ani bólu krwi, która mnie zdradziła. Czułam tylko ciszę. A w tej ciszy szept dziadka. Niech twoje życie nie będzie zemstą, tylko pamięcią o tym, że przetrwałaś. I wtedy wiedziałam, że wreszcie odzyskałam to, o co walczyłam całe życie, nie majątek, nie sprawiedliwość, lecz siebie.